Siema, tu Kostek. Dzisiaj wam pokażę recenzję piramidki ShengShou. Kosteczka przychodzi do nas w takim pudełeczku. Nie wiem, czy będzie widać. W takim pudełeczku. No, a tu mamy innego pudełka kostek, no to widzę. No i sama kostka y, jest nasmarowana. To nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Y, ma kulki, które y, tipy się dokręcają tak gdzieś y, z tyłu. O, dokręcają się same, to tak samo ścianki. O, dokręcają się. Tak przeskakuję, bo tam są kuleczki. O, jeśli widać. No, kostka jest bardzo szybka. No, tak. Teraz może zrobię solwa, żebyście zobaczyli jak... A, jeszcze ścina zakręty. Gdzieś z... Mało stopni, ale ma kuleczki, to już lepiej. Gdzieś z tylu nie zetnie. Ale tyle to już zetnie. No. No więc teraz zrobię takiego mojego yy, takiego słabego solwa, bo nauczyłem się tak średnio układać. Szybko to nie układam, tylko tam kilka nie znam. Tu tak jest, tu. Tak i... Oj! A, pomyliłem się. No. Naklejki są dobre jakości. Hmm. Fluorescencyjnie, czy będzie widać, bo mam słabe oświetlenie. O, to chyba byłoby na tyle. No to... No to cześć.